Jeszcze zanim odcinek się zacznie, chciałbym pozdrowić dwie dziewczyny i jednego chłopaka, których spotkałem na kopcu tutaj wczoraj. Byli oni bardzo mili. Jedna z dziewczyn się nazywa Oliwia. Chyba dobrze pamiętam, sorry, mam pamięć złotej rybki. Więc chciałbym was pozdrowić oraz chciałbym pozdrowić wszystkie osoby, które wspierają mnie w tworzeniu tego kanału i w tworzeniu wszystkich odcinków, ponieważ wasze lajki i komentarze dają zasięgi i w sumie bardzo mnie wspierają i bardzo miło mi się dzięki temu nagrywa. Więc to by było na tyle, a więc już widzimy się w odcinku. Witam was wszystkich serdecznie, tutaj Haunted, a dzisiaj jest kolejny odcinek z serii Hanime. A dzisiejszy anime, który będę przedstawiał, będzie to anime pod tytułem Kami no Tou. Został wydany wiosna 2020, jego ocena wynosi 7,63 na malu w momencie, kiedy sprawdzam opinię. Został wyemitowany przez studio Telcom Animation Films i jest anime jedno takie bardziej sławne, które w sumie było stworzone przez to studio, ale nie chce mi się go czytać, ponieważ boję się, że coś źle przeczytam. Iji Narai de Nagatoro-san. Tak, to właśnie to anime. Więc, aby nie przedłużać, zaczynajmy. A więc w tym anime główny wątek opiera się na tym, że wszyscy, ale to dosłownie wszyscy, żyją w wieży Boga. Jeżeli chcą po prostu spełnić swoje marzenia, jeżeli chcą dostać dosłownie wszystko, muszą się na nią wspiąć. No niby spoko wątek, tylko tak naprawdę to jest bardzo niebezpieczne. Większość prób, które muszą przechodzić, kończy się śmiercią, a przynajmniej poważnymi urazami zdrowotnymi. A więc w tym anime wszyscy ludzie, w sumie hybrydy, gadające aligatory i inne tego typu stworzenia żyją w wieży Boga, a ci, którzy po prostu chcą osiągnąć wszystko, muszą się na nią wspiąć. Proste, prawda? Wszystko byłoby oczywiste, łatwe, gdyby nie testy i różnego rodzaju niebezpieczeństwa, które czekają na naszych głównych bohaterów. A co anime, w sumie pierwszy sezon, bo tylko jeden sezon na razie wyszedł, kręci się wokół spełnienia swoich marzeń. I nie cofnięcie się przed niczym. Nawet osoby tam nie boją się zamordować czy zdradzić najlepszego przyjaciela. Dosłownie. Nie dostajemy tutaj także OP głównego bohatera, który jednym pierdnięciem rozpierdala wszystkich, tylko mamy tutaj bardziej zbalansowanego bohatera, który z czasem staje się coraz lepszy i na początku nie wydaje się, aby był jakiś turbo OP. Anime to posiada również całkiem ciekawy świat, gdyż posiadamy w nim w tym samym momencie dresików, samurajów, człowiekokształtne jaszczurki, gadające aligatory, gadające balony i coś na stylu Skypedian, w sensie ludzie z tymi śmiesznymi skrzydełkami. No i oczywiście wiele więcej ras, których oczywiście nie chciało mi się wypisywać. A więc na początku poznajemy naszego głównego bohatera, Bama, który nie pamięta swojej przeszłości. Dosłownie. Chłop nie pamięta dosłownie nic. Oraz jedyną jego przyjaciółkę Rachel, której jedynym marzeniem jest zobaczenie gwiazd, ponieważ wszyscy, a przynajmniej większość ludzi i nie ludzi, żyje w wieży zewnętrznej, tak zwanej wieży mieszkalnej, gdzie nie ma nieba, jest tylko imitacja nieba stworzona przez Shinsu, więc to jest chyba oczywiste, że chce zobaczyć gwiazdy. A dokładnie nie zobaczyć gwiazdy, tylko troszeczkę inny cel, ale po obejrzeniu anime zrozumiecie, o co chodzi.
A więc, aby osiągnąć to marzenie, postanawia wejść do wieży Boga i oczywiście byłoby fajnie, gdyby się nie kazało, że wieża sama wybiera osoby, które mogą do niej wejść. I tak, na jej szczęście została ona wybrana, więc dzięki czemu weszła do wieży, jednakże Bam postanowił, że smutno mi bez Rachel, więc zapierdolił za nią, dosłownie, wszedł samemu do wieży. No i nie byłoby spoko, bo w końcu można sobie podążać, co nie? No nie, na początku spotyka Hedona, czyli strażnika, który poddaje go testowi, oraz księżniczkę Yuri, która daje mu jeden z 13 specjalnych mieczy artefaktów, które są turbo OP. Ale co z tego? Daj mi nieznajomemu turbo OP przedmiot, dlaczego by nie? Po przejściu tej próby Bam podąża kolejnymi testami, które wcale nie są łatwe oraz, tak jak wcześniej mówiłem, większość z nich się kończy śmiercią lub przynajmniej poważnymi uszczerbkami na zdrowiu. Lecz on stwierdza, że nie ma co się zawahać, trzeba dogonić Rachel i pomóc jej osiągnąć jej marzenie. A podczas tej wędrówki spotyka Khuna oraz Raka, czyli w sumie gadającego aligatora i chłopczyka z biało-niebieskimi włosami, którego torba jest turbo OP. I zostają oni w sumie jego przyjaciółmi, co... I w sumie nie ma co się dziwić, bo to jest anime typu nasz główny bohater będzie w chuj przyjaciół miał, co nie? To proste, zostaniesz moim przyjacielem, spoko. Na tym to w zasadzie polega. Oraz po pewnym czasie spotykamy rankerów, czyli osoby, które dotarły na szczyt wieży i nie ma co się ukrywać, to są pierdolone bestie. Na niższych poziomach, gdzie zagęszczenie Shinsu jest prawie że równe zeru, ale jednak występuje, mogą stworzyć jebaną falę, kurwa, z tej substancji i po prostu zgarnąć połowę osób z pokoju, tak jak to miał w tym miejscu. I ze 140 osób tylko jedyny Bam nie został zmieciony. I w sumie to jest moment, w którym powinniśmy się zastanawiać, dlaczego on nie został zmieciony, co nie? W sumie się Bam mówi, że o, to pewnie tylko szczęście, przejdę na drugą stronę i jeszcze raz przejdę przez tą falę Shinsu, ale Ranker stwierdza, nie, szczęście to też jest umiejętność, która przyda ci się wieży. A tylko gdyby to było kurwa same szczęście, to raczej sytuacja by się nie potoczyła tak, jak się potoczy dalej. Naprawdę. Kurwa, chłop nie został zmieciony falą Shinsu, a tam było tyle kurwa OP bohaterów, którzy mogli go rozjebać, że to jest po prostu niewyobrażalne. I to już jest pierwszy moment, który daje nam do myślenia. A wraz z biegiem czasu dowiadujemy się różnych ciekawych rzeczy, na przykład, że wieży mamy podział na 5 głównych ról, które określają sposób walki i nasi bohaterowie się szkolą właśnie w celu osiągnięcia perfekcji w wybranej roli, a dokładnie przydzielonej im roli. Oraz poznajemy historię naszych bohaterów, ale nie tylko Bama, ale także historię innych, ponieważ są one dosyć poważną częścią głównej historii, bo tak jak mówiłem, nasz główny bohater ma tendencję do znajdywania sobie przyjaciół i to w sumie bardzo łatwo, więc w wieży, gdzie dosłownie każdy może cię zabić, żeby osiągnąć swój cel, zdobywasz sobie nagle 12 przyjaciół, jak nie lepiej, no to znaczy, że coś jest mocno turbo nie tak.
W sensie nie z samym animem, ale z naszym bohaterem, że jest takim wabikiem na przyjaciół. W sumie tak wygląda dużo anime, które polega na opieraniu się na przyjaciołach. Nieważne, przejdźmy dalej. Niestety okazuje się, że tylko dwie osoby zdały z dużej ilości, więc administrator testu postanawia: hej, przejdziecie test, pobawicie się w berka z rankerem. Z kim? Z rankerem. No i oczywiście nie mogło być inaczej, że nasz Bam zdał. W sensie jego grupa zdała podstępem, ale jednak zdała. Tylko jest taki mały jeden haczyk, że Rachel okazuje się być dźgnięta nożem i okazuje się, przynajmniej w tamtym momencie, być niepełnosprawna. Przez co Bam stwierdza, dobra, to ja się podejmę testu administratora. Do tego testu mogły przystąpić tylko osoby, które były nieregularnymi, czyli osobami, które o własnej sile wdarły się do tego dungeona, w sensie do tej wieży, do tej innej części wieży. I potem jak on to wyznał, to w sumie wszyscy się zdziwili, a przynajmniej większość osób, ale postanowili, że hej, w sumie pomożemy mu, w końcu jest on naszym przyjacielem, co nie? Przyjacielem? Chyba tak. No i wszystko byłoby spoko, a nie mogłoby mieć spoko zakończenie. Otóż nie! Dlaczegoż to? Zapytacie się. Otóż okazuje się, że Rachel to jest taka sama suka jak Melty Merlo... Melty z Tate no Yusha. Odcinek będzie za 2 tygodnie. I ta sama suka, w sensie z charakteru, spycha naszego Bama w otchłań i wszyscy postanawiają, że jeżeli Bam nie żyje, bo zabiło go coś, to w takim razie pomożemy tobie, Rachel, wspiąć się na szczyt wieży, aby pomóc mu, znaczy, żeby spełnić jego marzenie. Fajne, co nie? No, byłoby to możliwe, że to byłoby fajne, gdyby się nie okazało, że Bam żyje. Tak, okazało się, że Bam przeżył. Więc Rachel, Bam idzie po ciebie. Ty ten p***o. I w sumie na tym polega całe anime, to by było na tyle. Mógłbym jeszcze tutaj coś pospoilerować wam, ale w sensie to jest główny opis, a to jest opis, nie spoiler, więc mam nadzieję, że wam się taki opis anime podobał. Jeżeli tak, to wiecie, zostawcie lajka dla zasięgu, komentarz dla zasięgu i w sumie, jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, to zostaw subskrypcję razem z dzwonkiem. I to by było na tyle. Dziękuję wam za oglądanie, z tej strony Haunted, żegnajmy się. Nara!